Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Niedawno robiłam odcinek, gdzie sztuczna inteligencja wybierała 10 najbardziej ciekawych perfum z mojej kolekcji. No a dzisiaj będzie druga część tej zabawy, a mianowicie poprosiłam, żeby wybrała najbardziej nudne <laughs> zapachy z mojej kolekcji. No i muszę Wam powiedzieć, że o ile tamte wybory częściowo mnie zaskoczyły, częściowo nie, to tutaj większość tych wyborów naprawdę bardzo mnie zaskoczyła, bo ja w ogóle nie uważam, żeby te perfumy były nudne. No a jednak według AI one nie są jakoś bardzo ekscytujące. Jak on to ujął? On to ujął, że zapach jest bardzo subiektywny, ale jeśli miałbym wskazać perfumy, które mogą być uznane za mniej ekscytujące, czy to dlatego, że podążają bardziej konwencjonalnymi trendami, czy też brakuje im wyraźnej artystycznej głębi, wybrałbym następujące. A i jeszcze napisał, że nie są to złe perfumy, po prostu skłaniają się ku bezpieczniejszym kompozycjom, które nie rzucają wyzwania oczekiwaniom. No i zobaczycie, niektóre rzeczywiście tutaj z tych wyborów no nie są jakoś tam bardzo zaskakujące, ale niektóre uważam, że są bardzo ciekawe, także nie wiem jeszcze raz, tak jak w poprzednim odcinku mówiłam, tak i teraz nie wiem kompletnie, czym się ta sztuczna inteligencja kieruje, jakimi kryteriami, czy ona bazuje na opiniach innych użytkowników, czy na czymś jeszcze innym, nie wiem, ale są to rzeczywiście ciekawe wybory, także <laughs> jeżeli jesteście ciekawi, jakie to najnudniejsze perfumy sztuczna inteligencja wybrała z mojej kolekcji, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. No i zaczyna się rzeczywiście trochę nudno, ładnie, ale trochę nudno. I to jest Marc Jacobs Dot. Co on tutaj napisał? Przyjemny, ale dość przewidywalny, owocowo-kwiatowy zapach, który bardziej wpisuje się w masowe gusta niż w innowacje. No i oczywiście, że tak, to jest na pewno zapach kierowany do mas, to jest taki zapach, który będzie się podobał większości. Ja te obydwa marki Jacobsy, jakie mam, dostałam od syna w prezencie, dlatego darzę je takim szczególnym jakimś sentymentem. Staram się te zapachy lubić, staram się je od czasu do czasu nosić, a na pewno nie pozbędę się tych flaszek, one ładnie wyglądają na półce, no są na pewno urocze te flaszki. Oczywiście to nie jest zapach w moim stylu, no niemniej jednak uważam, że jest ładny. Ten zapach jest taki bardziej owocowy, bardziej taki jakby melonowy, ogórkowo-cytrusowy, coś w tym stylu, ale z dodatkiem jakichś takich słodszych też kwiatów, taki słodko-kwaśny bym powiedziała, na pewno świeży, na pewno bardzo młodzieńczy, taki dziewczęcy, wiosenno-letni, do sukienki. Tak, jak najbardziej wpisuje się w gusta mas. Nie uważam, żeby ten zapach był brzydki, no ale tutaj mówię, nie chodzi o zapachy brzydkie, ładne, tylko mniej lub bardziej ekscytujące, mniej lub bardziej nudne, także no tak, zaczyna się dosyć standardowo, ale zobaczycie, że im dalej, tym będzie dziwniej. Kolejny, jaki wybrał z mojej kolekcji, to Armani Si. To są z kolei perfumy, które ja osobiście bardzo lubię i bardzo mi się dobrze kojarzą. To są takie moje perfumy na specjalne okazje. Ja przeważnie noszę Armani Si na Wigilię, bo to jest dla mnie taki zimowy zapach, ale bardzo, bardzo elegancki. Ja się zgodzę, że on jest nudny. Co zresztą tutaj on napisał o tym, że elegancki, lecz bazujący na dobrze znanej strukturze słodkiego szypru, która była wielokrotnie kopiowana. Oczywiście, że tak, ten profil zapachowy nie jest już w żadnym stopniu innowacyjny.
zaskakujący, jakiś, nie wiem, inspirujący, to już jest wszystko bardzo dobrze znane. Niemniej jednak uważam, że zapach jest bardzo elegancki. I on się nadal moim zdaniem wielu osobom podoba. Ja wiem, że on może się już znudzić, że on może już jest taki przechodzony, tak jak on zresztą tutaj napisał, wielokrotnie kopiowany. No niemniej jednak mi się ten zapach bardzo podoba i mi się wydaje, że też w kolekcji jak najbardziej jest miejsce na takie zapachy, które są bardzo dobrze znane i lubiane. I kolejny to samo, <laughs> La Vie Est Belle. Bardzo popularny, ale jego syropowa, gurmandowa natura jest powszechna w perfumerii mainstreamowej. To się zgadzam. W mainstreamie, właściwie mainstream to stoi chyba na syropowej, gurmandowej naturze. <laughs> Innego nic tam nie ma. Ja lubię wciąż ten zapach. Znowu, to jest flakon, który ja dostałam od syna, więc tym bardziej darzę go jakimś takim sentymentem, jakiś ma dla mnie osobistą, wiecie, wartość sentymentalną. Zapach, obiektywnie rzecz biorąc, mi się podoba. To jest taki elegancki, kobiecy, dla eleganckiej, dojrzałej kobiety moim zdaniem. Tak, on jest bardzo słodki, też jest taki gurmandowy, jest pudrowy mocno, taki, powiedziałabym, jakiś pralinkowo-gurmandowy z dodatkiem właśnie tego irysa. No nie wiem, jest ładny. Ja w ogóle nie znam żadnych flankerów La Vie Est Belle, a szkoda, bo chętnie bym się poznała. To jest malutki flakonik, 30 ml, jestem gdzieś tam w połowie. No nie wiem, nie spieszę się z użyciem, będę, wiecie, ja go sobie dozuję od czasu do czasu, ale tak, tutaj muszę się zgodzić, że na pewno to jest coś już wielokrotnie widzianego w mainstreamie, zapach bardzo, bardzo mainstreamowy. I muszę Wam powiedzieć, że te trzy pierwsze tutaj wybory kompletnie mnie nie zdziwiły. Zgadzam się z tym, że to są perfumy jak najbardziej już znane, przechodzone, być może już znudzone. Nie, że brzydkie, ale no wiecie, o co chodzi. Natomiast te wszystkie pozostałe, jak ją tutaj wybrał, to było naprawdę dla mnie zaskoczenie, bo ja nie uważam, żeby te perfumy były nudne. I kolejny na tej liście to jest Bvlgari Aqva Divina. Nie wiem, czy to się tak wypowiada. Jestem ciekawa, ile z Was w ogóle zna te perfumy, bo one są już dawno wycofane i są słabo dostępne, chociaż ja je jeszcze na eBayu widuję w jakichś w miarę rozsądnych cenach. Słuchajcie, ja uważam, że ten zapach jest genialny, że on jest bardzo wyjątkowy, absolutnie nie ma nic podobnego na rynku, bo ja bym chętnie przygarnęła, gdybym znalazła coś podobnego, dlatego że zdaję sobie sprawę, że ten zapach jest wycofany i ja jestem gdzieś tam w połowie, nawet ponad połowę jeszcze mi zostało tego flakonu i ja go trochę oszczędzam, mówiąc szczerze, bo właśnie nie znajduję nic podobnego. Co on tu o tym powiedział? Delikatny zapach wodny, który choć wyrafinowany, nie przekracza granic kreatywności i ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Dla mnie to jest zapach syreny. Syreny, takiej nie syrenki disneyowskiej, tylko takiej syreny, wiecie, z Odysei.
Która gdzieś tam na skałach takiego wzburzonego, szarego morza siedzi i zamiast włosów ma takie poplątane jakieś wodorosty. Ten zapach jest bardzo mroczny, on jest taki bardzo chłodny. Tutaj przede wszystkim jest imbir, ale on jest podany w taki bardzo niesłodki sposób. Jest ten zapach też taki kremowy. Jest imbir i sól po prostu. Przez co tak, on mi się kojarzy z takim bardzo szaro-niebieskim morzem wzburzonym. Nie ma tu kreatywności, nie przekracza granic kreatywności, ja się z tym nie zgodzę. Dla mnie ten zapach jest wyjątkowy. Ja go zaliczam do takich swoich perełek w swojej kolekcji. Jeden z moim zdaniem dziwniejszych zapachów, przynajmniej w mojej kolekcji. I ja bym chętnie znalazła, mówię, zamiennik, bo wiem, że jest wycofany, także nie, z tym się <laughs> absolutnie zgodzić nie mogę. Kolejny zapach, tutaj no nie wiem, pół na pół, bo to jest Kenzo, Słonik. On tutaj napisał, że jest to kultowy ze względu na swoją intensywną, przyprawową kompozycję, ale jego maksymalizm może wydawać się nieco przestarzały. Czyli mówimy tutaj nie tyle, że ten zapach jest jakiś nudny, co po prostu jest przestarzały, w sensie, że nie wiem, z innej epoki. No i pewnie tak jest, ale biorąc pod uwagę dzisiejsze trendy, to ten zapach znowu staje się raczej niszowy niż vintage. Dlatego, że czegoś takiego w dzisiejszych zapachach nie ma, a nawet jeśli są, to to są takie bardzo jakieś mniej lub bardziej udane inspiracje tym słonikiem. Są zapachy podobne, znaczy może źle się wyraziłam, mniej lub bardziej udane inspiracje. Chodzi mi o to, że są zapachy podobne, które starają się naśladować słonia, ale tym słoniem nie są. I mam tutaj na myśli na przykład Gold Noir od Majuri. Tamten zapach jest bardzo mocno zbliżony do słonia, chociaż jest lżejszy. Jest taką bardziej unowocześnioną wersją. No niemniej jednak widać tutaj bardzo dużą inspirację, czyli on nadal chodzi mi o to, że ten zapach jest inspiracją dla jakiegoś nowego pokolenia perfumiarzy, czy w ogóle nowego pokolenia marek, czy w ogóle nowego pokolenia odbiorców. Bo mi się wydaje, że przyjdzie taki czas, gdzie słonik znowu zacznie być modny, dlatego że to jest zapach bardzo wyjątkowy. Dla mnie on nie pachnie vintage. On jest po prostu mocarny, mocno przyprawowy, piernikowy. Ja bym chciała, żeby tak wyglądały dzisiejsze gourmandy. Żeby te gourmandy, które są, nie były takie przesłodzone, tylko żeby były bardziej perfumowe, bardziej wyważone, bardziej ostre, mniej słodkie. No i dla mnie to jest właśnie taki zapach. Także tutaj też się nie mogę zgodzić. Owszem, to jest zapach vintage i być może niektórzy będą odbierać go jako trochę przestarzały, ale na pewno on nie jest nudny, no. I kolejna pozycja na tej liście to jest znowu to coś, tutaj absolutnie nie mogę się z tym zgodzić. W ogóle jestem w szoku, bo to jest zapach, który w ogóle przez całe to community perfumiarstwa jest uważany za majstersztyk, za perełkę. Każdy mówi, żeby kupować póki jest i tak dalej, a on mi tutaj to wrzuca na listę niby najnudniejszych. Nie! Sarah Jessica Parker Stash.
Co on tutaj mówi? Dobrze skomponowany, ale stosunkowo bezpieczny w porównaniu do niszowych opcji, które przesuwają granice perfumeryjne. Wiecie co, czy te niszowe opcje przesuwają granice perfumeryjne? Mi się wydaje, że teraz większość niszy to się już staje mainstreamem. Większość tych zapachów, nawet niszowych, już jest na jedno kopyto, szczególnie gourmandowych, szczególnie jakichś tam kwiatowych. One w ogóle nie przesuwają już żadnych granic. Bardzo rzadko się znajduje takie perfumy niszowe, które rzeczywiście serwują coś nowego. One powielają się jedne nawzajem, jedne, wiecie, siebie nawzajem. Także w ogóle się nie zgodzę, żeby dzisiejsza nisza przesuwała jakiekolwiek granice. To się może działo 20 lat temu, ale już nie teraz. A już na pewno Stash nie jest zapachem, jak tu jest napisane, że stosunkowo bezpieczny w porównaniu do niszowych opcji, gdzie dzisiejsze niszowe opcje to jest, nie wiem, jakieś panetone i no wiem, że się czepiam, ale gdzie to tutaj jest bezpieczne w porównaniu do niszowych opcji? Absolutnie nie. To jest zapach wręcz, powiedziałabym, niebezpieczny. Tu wiele osób, które kupiło ten zapach w ciemno, się od niego odbiło. On jest bardzo oryginalny, bardzo nietuzinkowy. To dopiero przesuwa granice. Żadne tam dzisiejsze nisze. Absolutnie się z tym nie mogę zgodzić. Absolutnie. To jest jeden z najpiękniejszych zapachów w mojej kolekcji i nie mogę się zgodzić, żeby on był bezpieczny. Nie. To jest zapach, który rysuje obrazy, to jest zapach parku po deszczu, gdzie ja widzę te mokre jeszcze ławki, ja słyszę zgrzyt tej zamykanej bramy i tutaj czuć zapach tych podmokłych liści, podmokłej jakiejś ściółki, kory drzewa i tak dalej. I nie, absolutnie to nie jest nic bezpiecznego. <laughs> Nie. Kolejny zapach, jaki wybrał z mojej kolekcji, to jest kolejny klasyk i to jest Opium. Tutaj napisał tak, reformulacja, która nie ma odważnej ostrości oryginalnego Opium z lat 70. No tak, to z tym się mogę na pewno zgodzić. Pewnie, że mam reformulację, bo oryginalne Opium z lat 80., no to jest tylko już dla koneserów, dla koników, za tym trzeba gonić, płacić olbrzymie pieniądze. Ja nie jestem tego typu kolekcjonerem, żeby hasać za jakimiś starymi wypustami. Po prostu to nie jest dla mnie. To jest raczej, mówię, dla jakichś koneserów, dla jakichś kolekcjonerów. Moja kolekcja perfum jest raczej użytkowa. Także tak, tutaj się zgodzę z tym, że to jest reformulacja, która nie ma odważnej ostrości oryginalnego Opium z lat 70., bo nic prawdopodobnie w dzisiejszych czasach nie ma tej oryginalnej ostrości z lat 70. Teraz już się takich perfum po prostu nie robi. Natomiast ja uważam, że ta reformulacja jest bardziej unowocześniona i sprawia, że te perfumy są bardziej noszalne. Gdyby teraz na rynku pojawiło się oryginalny Opium z lat 70., większość ludzi po prostu by nie było w stanie tego nosić, bo byłyby to perfumy zbyt ciężkie, zbyt ostre, zbyt jakieś animalne i tak dalej. Nie sądzę, żeby się... Znaczy, nie mówię, że nikt nie byłby w stanie tego nosić. Na pewno znaleźliby się koneserzy, którzy by chcieli nosić, ale wiecie, na pewno to nie byłoby coś, co by stało na półkach w sklepie, bo większość osób by tego nie kupiła.
A tutaj jest inaczej. Tutaj moim zdaniem ta reformulacja dalej ma echa tego starego zapachu, ale jest po prostu unowocześniona. Dalej uważam, że te perfumy, że ten zapach jest ciekawy, że on jest po prostu nietuzinkowy. Że tak bym chciała, żeby wyglądała dzisiejsza nisza, żeby dawała nam takie zapachy mocne, oryginalne, dające jakieś, nie wiem, emocje i no nie wiem, dla mnie to jest jeden z takich majstersztyków również w mojej kolekcji. Kolejne, co tutaj dał, to chyba muszę się z tym zgodzić, niestety. Carner Barcelona D600. Co napisał? Uniwersalny zapach, ale nieco powściągliwy, pozbawiony wyrazistej, odważnej nuty. I ja się z tym zgodzę, chociaż chyba takie było zamierzenie tutaj. To jest taki irys drzewny, coś na podobę, no, Home od Dior Homme, dobrze mówię. Tak, dobrze mówię, Dior Homme. Coś na podobę, taki drewniany, drzewny taki irys. Mi brakuje w tym zapachu mocy. Bardzo mi brakuje tutaj mocy, parametrów, jakiejś ostrości. Spodziewałabym się czegoś więcej po Carner Barcelona, mówiąc szczerze. Ja nie mam dużego doświadczenia z tą marką. Kilka perfum zaledwie przetestowałam. To jest moja pierwszy, jedyny flakon w mojej kolekcji. Ale to jest naprawdę olbrzymie rozczarowanie, bo ja wiedziałam, co ja kupuję, ja chciałam te opisy, ten zapach mi się zgadza z tymi opisami, że to jest taki właśnie drzewny irys, że bardzo ładne wydanie i tak dalej. Ja się z tym zgadzam, ten zapach jest bardzo ładny, ale on jest tak delikatny, że naprawdę moim zdaniem to nie jest warte tych pieniędzy. Ja oczywiście kupiłam to, wiecie, w okazji, w bardzo dobrej cenie, jeszcze dostałam ofertę i tak dalej, ale naprawdę zastanawiam się nad tym, czy by ten flakon nie posłać w świat. Nawet już to chyba w jakimś poprzednim filmie mówiłam, także nie wiem, na pewno w innej kolejności te filmy nagrywam, niż będziecie oglądać, także być może on już jest nawet sprzedany, jak oglądacie ten film, bo jakoś nie widzę miejsca w swojej kolekcji. Mówię, chciałam tego profilu zapachowego, sam zapach mi się podoba, ale jakość, parametry no, nie są dla mnie do przyjęcia. Kolejny zapach to też tutaj się z tym za bardzo zgodzić nie mogę, bo to jest Bon Parfumeur 401. On tutaj napisał, że to jest przyjemny zapach drzewny, ale nie wnosi przełomowych innowacji do świata perfum. No nie wiem. Dlatego, że to jest śliwka z kadzidłem. I ja nie uważam, żeby to nie wnosiło przełomowych co? Przełomowych innowacji, bo moim zdaniem ten zapach jest ciekawy. Nie ma aż tak dużo zapachów śliwkowo-kadzidlanych na rynku. Jest to coraz bardziej modne w ogóle, jeśli chodzi o kadzidlaki, ale kadzidła są przeważnie podawane w bardzo taki przesłodzony sposób, jak na przykład Baby Cat, jak na przykład, nie wiem, Rosendo Mate Number 5 i te wszystkie inne, które mi się zlewają w jedno, takie słodkie kadzidło, albo jest takie bardzo kadzidło kadzidlane, <laughs> jak na przykład w Avignon, który ja z kolei bardzo lubię, to jest ta forma kadzidła, którą ja bardzo lubię, czyli Avignon. Ja sama mam History de Parfum Encens Roi, no wiecie, tego typu kadzidła, takie bardzo realistyczne kadzidła te z naszego katolickiego kościoła. Natomiast tutaj mamy takie nasze właśnie pospolite kadzidło, ale w połączeniu ze śliwką i mi się to bardzo podoba. Ja nie umiem powiedzieć, co tutaj jest mocniejsze, czy to kadzidło, czy ta śliwka. Ja uważam, że ten zapach jest innowacyjny. Znowu, to nie jest coś, co będzie się podobać każdemu, bo zarówno tej śliwki nie każdy będzie lubiał, jak i nie każdy będzie lubiał tego kadzidła. Dla mnie ten zapach jest innowacyjny. Ja używam dosyć oszczędnie, ale to jest coś, co jeśli uda mi się to kiedykolwiek wykończyć, to ja chętnie wejdę w posiadanie dużego flakonu, bo biorę też pod uwagę cenę tych perfum. Ja coś podobnego, wydaje mi się, że Paragon od Initio może być coś podobnym. Może nawet, dawno już nie wracałam do tamtych perfum, ale Floriental od Comme des Garçons też mi się jakoś tak kojarzy, ale tamte perfumy są dużo droższe. Bon Parfumeur jest dużo bardziej przystępny cenowo, także ja uważam, że to jest bardzo innowacyjny zapach. No i ostatni już w tym zestawieniu, znowu coś, co też jest, nawet robiłam niedawno, taki, w zeszłym miesiącu robiłam taki filmik o najbardziej wyjątkowych perfumach w mojej kolekcji, czyli perfumach, do których ja nie znajduję zastępstwa, które mnie fascynują, inspirują, bardzo mi się podobają i nie mogę ich do niczego innego porównać, bo nic innego nie wąchałam. I te perfumy były w tej liście, a tutaj mi AI wrzuca to do listy jako najbardziej nudne <laughs> zapachy. Czyli widzicie, jak dużo tutaj ma znaczenie po prostu nasz osobisty odbiór, nasze doświadczenia, skojarzenia, emocje i tak dalej. Także naprawdę to jest bardzo zadziwiające. W każdym razie, co on mi tutaj wrzucił na listę, to jest moja ulubiona gruszka wieczorową porą od Miller Harris, czyli Poirier d'un Soir. I co on tutaj powiedział, że to jest elegancki i łatwy w noszeniu, ale w porównaniu do bardziej sugestywnych kreacji Miller Harris wydaje się bardziej konwencjonalny. Ja, tak jak Wam wielokrotnie mówiłam, kilka tych zapachów, kilkanaście zapachów Miller Harris przewąchałam, może 15, może więcej, nie wiem. No i z całej tej kolekcji, którą przewąchałam, koniec końców na moich półkach stoją dwie Miller Harris. I to jest właśnie gruszka wieczorową porą i Violet Ida. I uważam, że te zapachy były najbardziej wyjątkowe z tych wszystkich, które przewąchałam. Tak, tam jest kilka takich bardziej sugestywnych kreacji, ale one nie były niepowtarzalne. I te bardziej sugestywne kreacje to na pewno jest ten Kurczę, teraz nie pamiętam nazw, ale będę tutaj wklejać, bo to jest jeden ten taki dosyć jej znany zapach różany. No nie będę teraz marnować czasu na przypominanie sobie, ale to była taka orientalna róża. Bardzo ładny ten zapach jest, ale moim zdaniem powtarzalny. Też taki jeden irysowy, też coś Noir było i znowu teraz nie pamiętam, wkleję tutaj butelkę. Również bardzo ładny, irysowy, taki irysowo-drzewny zapach. Natomiast bardziej mi się podobała Violet Ida, bardziej mi się podoba moje ulubione Iris Goddess od Floral Street. To znowu szło coś w te rejony właśnie Dior Homme i tak dalej. Również bardzo ładny zapach, ale moim zdaniem powtarzalny. No nie wiem, co tam jeszcze takiego, co mi utkwiło w pamięci. Więcej nic mi nie utkwiło w pamięci. A te, widzicie, mnie zafascynowały, te perfumy mnie zafascynowały i koniec końców trafiły do mojej kolekcji. Także one nie są jakoś, znaczy bezpieczne w noszeniu, eleganckie i łatwe w noszeniu, z tym się zgodzę, bo to nie jest bardzo udziwniony zapach. Jest bardzo elegancki, jest bardzo łatwy w noszeniu, ale czy on jest mniej sugestywny niż inne wypusty Miller Harri? Z tym się do końca zgodzić nie mogę. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest za zapach, gruszka wieczorową porą to jest zapach gdzieś tam na pograniczu gourmand, bo to jest rzeczywiście zapach gruszki. To jest taki, ja zawsze mówię, jakbyście byli w takiej bardzo posh restauracji, gdzie Was obsługuje kelner, wiecie, z białą jakąś ręczniczkiem tutaj na serwetką na przedramieniu i serwuje Wam deser na takim bardzo dużym talerzu, na którym leżą dwie połówki upieczonej gruszki i to wszystko jest tak artystycznie maźnięte takim rumowo-karmelowym sosem. Taki wykwintny deser w wykwintnej restauracji, ale wszystko pachnie bardzo realistycznie. Czasami ta gruszka wydaje mi się taka bardzo słodka, taka dojrzała, żółta, że aż ten sok tutaj cieknie po tych łokciach. Czasami mi się ta gruszka wydaje bardziej kwaśna, taka bardziej ziarnista, wiecie, jedna z tych takich bardziej długich, twardych gruszek. Nie wiem, zapach jest bardzo apetyczny, znowu bardzo pozytywny, wprawia mnie w bardzo dobry nastrój. Być może nie jest taki, nie wiem, może innych nie zachwyca. Ja po prostu nic innego takiego nie wąchałam. Mi się ten zapach bardzo podoba. Także nie, absolutnie nie mogę się <laughs> zgodzić, że to jest jeden z 10 najbardziej nudnych zapachów w mojej kolekcji, bo ja go bardzo lubię. Dajcie mi znać, czy znacie któreś z tych tutaj zapachów, które sztuczna inteligencja wymieniła jako nudne i czy uważacie też, że to są nudne zapachy, czy wręcz przeciwnie, że są bardzo ciekawe i kreatywne. Jestem ciekawa Waszego zdania, a tymczasem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!